Znajdujemy się na pewno, można powiedzieć, nie na mojej ojcowiźnie, tylko na mojego taty. Dziadkowie tutaj mieszkali. Dziadek miał dwa, trzy ule, później zaciekawił się bardzo tym mój tata. No i ja, i tak zaczęliśmy i działamy. Nazywam się Jacek Świrszcz, pracuję w oddziale E M W Lubelskiego Węgla Bogdanka, pracownik dołowy na załadunku skipu, pszczelarstwem zajmuję się już dwanaście lat. Nie należę do osób jakichś tam mega opanowanych, ale niestety tutaj przy pszczołach no, nikt nie może być, że tak powiem, jakimś napalonym wariatem czy coś w tym stylu, bo niestety pszczoły, udziela im się to, e, że tak powiem, i no muszą czuć, że ten ktoś jest opanowany. Czy możemy uczyć się od pszczół? Myślę, że tak. Tej całej organizacji pracy, tam od początku każdy zna swój szereg. Pszczoła jak w pierwszych dniach, to ona po prostu sprząta ten ul, sprząta komórki, później jest jakąś tam woszczarką, później jest strażniczką. Około dwudziestu jeden dniach od momentu wygryzienia się ona dopiero wylatuje z ula. Pszczoła uczy się zapachu pszczelarza i ona go zna. Łakomym kąskiem są kobiety, wybalsamowane, wyperfumowane. Pszczelarstwem teraz interesuje się coraz więcej ludzi młodych, no jest to nagłośnione w mediach. Świadomość społeczna robi się coraz większa. Jeżeli pszczoły giną kilka lat i wyginiemy niby i my. Z pszczołami jest tak, że no, mam ten dymek, mam to, tamto, pogonię, założę sobie siatkę, a z ludźmi no, różnie, no, trzeba się dostosować do ludzi, trzeba być też elastycznym. No. Człowiek pracuje i zbliża się jakiś tam czasokres przejścia czy na emeryturę, no chociaż jeszcze się nie wybieram. Moje plany to rozwinąć to i działać przy tym dalej, przy pomocy tam czy taty, później syna, który, miejmy nadzieję, ogólnie przyrodę lubi, także myślę, że to pozostanie w naszej rodzinie i będziemy działać dalej. Pszczoły dla mnie to harmonia, uspokojenie, wyciszenie się z pozostałych czynności zawodowych i rodzinnych. Harmonia i uspokojenie.